Siemaneczko, witajcie serdecznie. Jesteśmy na tym selunickim posterunku. Zgodnie z obietnicą powiem wam, jak tutaj się po nim poruszać, co ciekawego można w nim znaleźć i przede wszystkim jak go opuścić.
What a day. With pleasure.
piętnaście. O, nawet inspiracji nie mam, nie? Możemy dodać premię i oczywiście to zrobimy.
Subtle steps.
No i chodźmy. Tutaj powinien być ukryty pokój. Porażka, percepcja. Hmm.
What to do? That's curious.
Dobrze, że się udało.
Keep a blade close.
Gdyby się nie udało w tym zestawie drużyno, drużyny, tak, że tak to powiem, możecie iść do obozu po innych członków i tutaj z nimi wrócić.
Over here.
Oczywiście może się zdarzyć, że wszyscy sfejlują.
Be careful. There are traps about.
Pułapka. Rozbrój. piętnaście aż potrzeba. I wytryszkiem.
A crooked touch.
Ładnie jakoś nam kula teraz.
I've been watching you fight, Shadowheart.
Lśniąca zbroja.
Your skills are improving.
Świetlista fala uderzeniowa.
My skills were just fine to begin with.
Gdy postać nosząca zadaje obrażenia od światłości, wywołuje świetlistą falę uderzeniową.
You can save the compliments.
Ja zawsze to zakładam na
I don't pay compliments.
posępnej i później
I wonder what the next move is.
w drugim akcie ma czym biegać sobie. Zresztą i tak ta zbroja jest dużo lepsza od tej, którą ma w tej chwili, tak? No już coraz lepiej wygląda.
Let's move.
Poteczki zawsze przydatne. Chociaż mam ich dość sporo. Dobrze, to ukryty pokój sobie splądrowaliśmy, że tak powiem.
One day I'll catch a break.
Tutaj kolejne pomieszczenie. Nie było już zamknięte, czyli nic ciekawego tutaj nie znajdziemy, tak? Mamy wodę. Dwie beczki. My już byliśmy w pobliżu posterunku z drugiej strony, bo innym przejściem weszliśmy do podmroku.
Pamiętajcie, żeby sobie odkryć Krąg Starożytnych sigili.
But that will fit in my pack.
Ja tutaj zbieram wszystkie dzienniki, nie dzienniki, bo będzie to czytane w serii książki z Baldur's Gate trzy. Niemniej, nawet jeżeli nie chce Wam się czytać treści, postarajcie się zajrzeć do, każ- do każdego jednego dziennika.
Is that blood? No, never mind.
Bo często są powiązane z jakimś zadankiem w danym miejscu. Oczywiście od razu nam zaktualizuje się wtedy zadanie albo dostaniemy jakieś doświadczenie. Podarte notatki. Przeczytamy to później. Ok. Pierwsza rzecz. Mamy tutaj bramę, tak? Jak za nią przejdziemy, to spłoniemy, tak jak ten minotaur tutaj. Żeby nie spłonąć, wystarczy zniszczyć kamień księżycowy. Taki właśnie prosty sposób. No jeszcze dostaliśmy inspirację. Tutaj znajdziecie troszeczkę przydatnych rzeczy, a później pokażę Wam, jak właśnie przejść sobie pośpiewający miecz. Ale teraz idziemy zabić obserwatora.
Best get going.
Ogólnie możemy to użyć jako wyjście właśnie ze świątyni, takim bocznym wyjściem. Nie musieliśmy rozwalać tamtego kryształu. Z dystansu pochodniowce sobie porozwalajcie, żeby nie dostać obrażeń.
Here we go again.
Dobra, ja tutaj nie mam zbroi maga, a przydałaby się. Jak możecie zauważyć, są tu skamieniałe droły. No chodź, chodź, chodź. Jak tutaj podejdziemy, to pojawi się nam spektakor. Spektator. Oko.
Vlaakith's will be done.
No i zaskoczenie.
Coś jak bazyliszek, nie? Z legend. Wszyscy zamienieni w kamień. Może wystarczyłoby lustereczko, żeby go pokonać. Przystojniak, nie? <laughs> No i on tutaj będzie odczarowywał droły. Jeżeli nie zaatakujemy tych drołów. Oj, to było szybkie. Jeżeli ich nie zaatakujemy, to później będziemy mogli z nimi porozmawiać. No oczywiście, że przeszkadza mi.
Ready.
Dobra, to ty rzucisz coś takiego. Dzięki temu wstała nam
Come on, can't stay idle.
postać nasza.
These boots have seen everything.
Okej, poteczka. No za dużo tutaj już nią nie porobimy.
Time for a cull.
Chciałabym Lae'zel się ruszyć, ale niestety tam będzie spektator przed nią. No i tak nam zabraknie.
Again.
Nie ma czym.
What should I do?
Chciałabym jeszcze raz.
Moving.
Kapłaneczką się odsuńmy. Lepiej nie była oślepiona. Ścieżka zablokowana, czyli musi podejść, no niestety. A tym? No szkoda, szkoda, duża szkoda. Co możemy zatem zrobić? Za mało punktów ruchu. Za wiele nie zrobimy. W takim razie musimy podejść. Chyba że jakieś światełko. Nie można tak blisko siebie nawet. Ale chodziło mi, czym można rozproszyć mrok. Pięknie.
Use your illithid potential.
No się uparł na Astka, nie? No i gdzie tam mi uciekasz, tak?
I will not know failure.
Dobra. Nie denerwuj mnie nawet. Ogólnie to na co ty masz słabość? Odporności brak. Jedynie, że widzi w ciemności, tak? Czy możemy tutaj jakieś groźba, o. Nawet jest przerażony. A tu chybiliśmy. Ała! Dziwne rzeczy tutaj się dzieją. Ta walka nie powinna być taka skomplikowana. Chociaż nie jest to łatwy przeciwnik. Tymczasowe punkty wytrzymałości. Gdzie leży moja postać? Nie leży, okej. To troszkę za daleko była.
Blood comes easy these days.
Mogłam najpierw nią podejść. No mój błąd niestety, tak? Dobrze, spektakor. W sumie czy spektakor? Za mało punktów ruchu. Hmm. Już nie podejdziemy. Pamiętajcie też, że można rzucić na przykład potką, tylko już nie będę mogła, bo wykorzystałam swoją akcję.
Can't afford to let up.
No ty jeszcze coś tam możesz zrobić. Jest przerażony. Chybiliśmy. Ile tych drołów tu obudzisz? No szkoda, że on ma przyspieszenie, nie? No nie, no.
No i okej. Teraz już wykończymy sobie spektatorka. Spektator w sumie.
<coughs> Dust on my tongue!
Pył na moim języku. No szkoda, że nie jest to nasza główna postać, ponieważ drały mężczyźni.
<coughs> I offer to parley, and he brings a spectator.
Zaproponowałem negocjację, a on przywołał spektatora.
Twit! Quite ruined my ambush. Now, you are?
Gnojek zepsuł moją pułapkę. Dobra, ktoś ty. Bardziej interesuje mnie ten gnojek, który nasłał na ciebie spektatora.
Pah! A rival.
Zwykły rywal.
A mere footnote to my legend.
Ledwie przypis w mojej legendzie. Powinnaś się raczej zainteresować, kim ja jestem.
You should be more concerned with who I am. I am Dorn, third son of House Bartol, first rank evoker, and initiate of Gravenhollow's...
Jestem Dorn. Trzeci syn rodu Batol, adept wywoływania pierwszej rangi, nowicjusz mrocznej enklawy.
Oh.
O, na najdroższych bogów podziemi.
Oh, no, no, my dear dark gods below, no!
Nie.
A memory shard, a container onto which brief mental impressions are projected and stored for years at a time.
Odłamek pamięci. Pojemnik na krótkie odciski mentalne, które można przechowywać latami. Efekt ustępuje. Wygląda na to, że dość długo byłeś tak unieruchomiony.
Far, far longer than I realized.
Znacznie dłużej niż sądziłem.
Then my enemies have already found the forge.
Wobec tego moi nieprzyjaciele znaleźli już kuźnię. Który łajdak skradł moją sławę?
Which bastard stole my glory?
Xargrim? Filro?
Xargrim? Filro?
Ja zobaczę, czy umie tutaj zmienić postać. Umie. No tam sobie dyskutują.
I bring aid.
Ale efekt tej dyskusji może być taki, że będziemy walczyć. Dlatego lepiej jest.
Watch your back.
Mogę tak zrobić? Nie. No, widzicie, całkiem systemu się nie da oszukać. Gdzie jest ten, z którym prowadzimy rozmowę? Albo w sumie
Step quick.
rozstawmy sobie ich, nie?
Action, not reaction.
Tu jest Dorn.
Quickly then. What to do?
Dobra, może być. Wróćmy do dyskusji. Mówisz o kuźni adamantyny? O ile mi wiadomo, wciąż pozostaje ukryta.
Impossible.
Niemożliwe, moi rywale nie zwlekaliby tak długo.
My rivals would have stopped at nothing. Unless...
Chyba że... <laughs> Haha, ci durnie musieli zawrócić.
Huh. Ha!
Albo jeszcze lepiej, zginęli podczas poszukiwań.
The fools must have turned back, or, better yet, died in the search.
I dobrze.
Good. If they had just surrendered their research to me, we might have found the forge together.
Gdyby po prostu podzielili się ze mną swoimi informacjami, moglibyśmy odnaleźć kuźnię razem.
But no, they hoarded their knowledge, left each of us clinging to scraps.
Ale nie, zachowali tę wiedzę dla siebie. Każdy znał tylko strzępy informacji.
I had the good sense to lock mine away in the shard.
Byłem na tyle bystry, żeby ukryć moje w tym odłamku pamięci.
And now I can claim the forge alone.
A teraz mogę mieć kuźnię tylko dla siebie. Co konkretnie zawiera ten kryształ?
Bold of you to ask.
Śmiałe pytanie.
The others knew of the forge's defenses, its operation, but I know where to find it.
Pozostali mieli wiedzę o działaniu kuźni i zabezpieczeniach, ale ja znam jej położenie.
The rest I can figure out with time.
Z czasem jakoś rozgryzę resztę. Skoro teraz jestem jedyną osobą szukającą kuźni, czy raczej prawie jedyną.
Now I am the only one searching. Or almost the only one. You proved your power in freeing me, but I need no more rivals.
Udowodniłaś swoje umiejętności, uwalniając mnie, ale nie potrzebuję kolejnych rywali.
Try to take this as a compliment, yes?
Możesz to uznać za komplement. No i mamy walkę. Dlaczego powiedziałam, że szkoda, że nasza główna postać z nim nie rozmawia? No bo jako mężczyzna Drow uległby kobiecie i oddał nam ten odłamek pamięci bez walki. Ale i tak byśmy chcieli z nim walczyć, ponieważ on ma ostatni fragment, jaki jest nam potrzebny do, no nie tą postacią,
Time to push my luck again.
lodowego drąga, żeby go złożyć. Mamy już metal, mamy kryształ i on ma ostatnią część. Dobrze, więc my pierwsi, tak? Astarion.
Happy to assist a friend.
Proszę bardzo, przyspieszenie. A my tutaj się rozejdziemy.
Can you feel death's cold grip?
Okej. Co nam daje przyspieszenie? Coś bardzo, bardzo fajnego. Czy my tutaj się bawimy? Przeszywający atak? Nie. Czy on pożyje dwie tury? Nie. Animacja się gdzieś tam zgubiła nam. Ha! Dobre to było. Jak nami rzucił. Ciał, kolego. Czy też bye bye.
I will not know failure.
No, ty jesteś bardziej uparty. Ale popchniemy cię.
To the death.
Czemu chybienie? No co ty, kolego?
Nothing will stand in my way.
szesnaście, tak? dwa, cztery, sześć, osiem. Jeżeli by było najmniej. Plus błyskawice. Także żegnamy pana. Za mało punktów. Uwielbiam to, że później wojownik ma po dwa ataki.
At least things have stayed interesting.
I to, co powiedziałam.
I need to find a way forward.
Dorn ma coś, co nas interesuje. Jest to odłamek pamięci oczywiście. Piorunujący wisiorek też jest bardzo ciekawy, ale przede wszystkim jest to lodowa rękojeść. Oczywiście zabieram wszystko, nie? Ja już tak mam, że jestem pazerna. Jeżeli chcecie mieć doświadczenie,
Time to pack it in for the day, I think. Oh, action, not reaction.
to możecie pozabijać pozostałe skamieniałe drały. Zobaczcie. I normalnie dostajecie doświadczenie, możecie pozbierać itemki. Tutaj jest jeszcze i tam. Także poróbcie sobie to. Dobre doświadczenie nie jest złe, jak to się mówi. A my połączymy sobie lodowe części. Jedna, druga, trzecia. I co takiego mamy? Żałobny szron. Dodatkowo mamy promień mrozu, czyli to dość ciekawe. Powodując obrażenia od zimna, użytkownik zadaje dodatkowo jeden obrażeń od zimna. Podstępne zimno, gdy twój czar zadaje obrażenia od zimna, cel może ulec wychłodzeniu. Czyli naprawdę, jak walczymy, bawimy się zimnem, jest bardzo interesujący. Dobra, to by było na tyle w sumie w tym odcinku.
How much farther can I go?
Pozbierajcie sobie oczywiście. A tak, no jeszcze pokażę wam, po co tutaj szliśmy.
What's in here?
Taki bardzo fajny amulecik. Oczy spektatora. Promień strachu i promień raniący z nekromancji. Oczywiście mój maguś sobie go założy, a krok przez mgłę. No do obozu na pewno, nie? Astarionowi się przydało.
No time to rest.
I jeszcze odłamek pamięci. Użyj.
The crystal shines only faintly.
Kryształ lśni niewyraźnie. Mag nazwał go odłamkiem pamięci.
A memory shard, the wizard had called it.
Wiedza tajemna. Delikatnie wysąduj myśli zawarte wewnątrz.
The crystal's glow swells, drawing you into its depths.
Kryształ rozświetla się i wciąga cię w głąb. Przenosi cię w głośne, głęboko skryte miejsce, w którym gorąco jest jak w piekłach.
You are transported somewhere deep, loud, and hot as the hells themselves. Within the Underdark's bowels, beyond an ancient stronghold, hovers a giant hammer waiting to fall.
Głęboko w trzewiach podmroku za starożytną twierdzą wielki młot czeka, by uderzyć.
An echoing clang, and you're back to yourself, left only with a firm sense of a place, a grand forge.
Słyszysz łomoczące echo i raptem dochodzisz do siebie. Widzisz wspomnienie tego miejsca. Wspaniałej kuźni. A chcę sprawdzić jeszcze jedną rzecz.
Hells. We know everything bar how it smells.
No wiemy już wszystko o kuźni oczywiście. Co bym chciała sprawdzić, to... No ciekawe, czy w sumie mogę to zrobić, nie zmieniając postaci.
No hesitation. Cum mortuus in lingua mortua.
The corpse regards you lifelessly.
Trup patrzy na ciebie pustym wzrokiem. Szukałeś kuźni, co możesz mi o niej powiedzieć? Adamantyna, bezcenna.
Adamantium. Precious beyond measure.
Dlaczego cię spetryfikowano?
Sargrim.
Sargrim, kłótnia, przyzwał spektatora.
Argument. Summoned spectator.
O co spierałeś się z Xargrimem?
He wanted memory shard.
Chciał zdobyć odłamek pamięci. I teraz możemy, jak mogę użyć tego odłamka pamięci?
True title.
Aktywuję prawdziwy tytuł. Dorn Lorn Lord Arcymag.
Activates. Dawn, Lord Archmage.
Czyli nie musieliśmy się bawić, wystarczyło porozmawiać ze zwłokami i powiedział nam, jak go przeczytać. Do czego służy ten odłamek pamięci, to już wiemy w sumie. Skąd pochodzisz? O?
Menzoberranzan.
Menzoberranzan.
The spell's power wanes.
Zaklęcie wygasło, nie możesz już zadać żadnego pytania.
You can ask no more questions.
I pochodzi z tego miasta, co my, nasza postać. Dobrze, teraz to już naprawdę wszystko. Jeżeli Wam się podobało, łapki w górę i zachęcam do subskrybowania kanału. Dzięki bardzo za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym filmiku.